Studia drugiego stopnia z turystyki kulturowej to wyjątkowa okazja do zdobycia wiedzy. Jako wieloletni pracownik uniwersytetu, ale również praktyk, osoba, która prowadzi firmę doradczą w zakresie turystyki, wiem, jak liczą się szerokie horyzonty i szeroka wiedza. Turystyka jest tą gałęzią gospodarki, która łączy w sobie liczne tak naprawdę zdobycze wiedzy. I nie wystarczy posiąść tylko prostej wiedzy w stopniu podstawowym, aby móc rozwijać i właściwie kształtować produkty turystyczne, aby kreować politykę w zakresie turystyki. To wymaga odpowiedniego przygotowania. Jestem pewien, że studia drugiego stopnia przygotowują naszych absolwentów do pracy w zawodzie, do pracy na poziomie eksperckim, do pracy, gdzie bez problemu wejdą na poziom kreowania produktów turystycznych oraz współtworzenia polityki turystycznej na poziomie gminy, powiatu, województwa oraz całego kraju.